Witam na moim kanale. Dzisiaj przygotujemy sałatkę z wędzonego kurczaka i ananasa. Zapraszam. Do przygotowania sałatki potrzebne nam będą około pół kilograma wędzonych udek z kurczaka, jedna puszka kukurydzy konserwowej, około pięćset gram ananasa w syropie, majonez i sól, pieprz do smaku. Zaczynamy. Ananasa kroimy w grubszą kostkę. Przekładamy do miski. Odsączoną kukurydzę przekładamy również do miski. Kurczaka obrałam z kości i kroimy taką grubszą kostkę też. Udko można oczywiście zastąpić wędzonym kawałkiem piersi z kurczaka. Dokładamy kurczaka. Jest to bardzo prosta sałatka, można ją ekspresowo zrobić. Doprawiamy pieprzem. Solą doprawimy już później, jak będzie już majonez dodany i wymieszany. Około dwie łyżki majonezu i mieszamy. Na koniec możemy dodać troszkę soku z ananasa. Doprawiamy solą, około pół łyżeczki daję. Jeżeli chcemy, żeby sałatka była bardziej treściwa, możemy dołożyć trochę ryżu. Też jest bardzo dobra z ryżem. Sałatka wyszła przepyszna, soczysta. Jeżeli podobał Wam się przepis, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Zapraszam po kolejne przepisy. Pozdrawiam i do zobaczenia.